Hej kochani, dzisiaj malujemy paletką BPerfect Carnival Pro, żeby za długo nie gadać, tylko wziąć się za makijaż. Szybciutko Wam pokażę paletkę, które kolory używamy i lecimy z nią, tak? Dzisiaj użyję różu, fioletu i w sumie chyba żółty i złoty, no nie? Będzie no niby prosty i szybki w miarę makijaż, przynajmniej dla mnie, dla osób początkujących pewnie nie, no nie? Nie należy do najprostszych, aczkolwiek dla mnie jest. <laughs> Dobra, bierzemy się, kochani, za kolorek różowy jasny, czyli ten. I będziemy go rozprowadzać tutaj naokoło po prostu. I tak, teraz bierzemy kolorek, kochani, fioletowy. Był ten róż, teraz idzie ten fiolet. I robimy to samo, co z różem. Naokoło. Czyli tak naokoło. Teraz sobie ściemniamy tym fioletem. Tylko tu musi być już precyzyjniej. I nie rozkładamy tego na tak dużą, dużą powierzchnię jak ten róż, no nie? Ten fiolet już idzie tylko i wyłącznie tu i delikatniusio blendujemy ku górze, ale to delikatnie, na malutki obszar. I mamy róż i fiolet. Mimo że to na razie jakoś mega wow nie wygląda, nie ma co się zniechęcać, pomalutku wszystko będzie miało ręce i nogi. I tak, myślę, czy sobie nie ściemnić takim bordo delikatnie, to będzie mocniejszy, jeszcze ciemniejszy. Ten tylko sam kontur takim cienkim pędzelkiem. O, tylko tak o. I to delikatnie rozblendować, żeby to przyciemnić jeszcze. I teraz sobie tym wcześniejszym ciemnym fioletowym ja to sobie jeszcze oblecę. Dobra, i teraz co najważniejsze robimy, przechodzimy do korektora. Ja do konturowania, do oddzielania tutaj na oku preferuję Urban Decay. On jest gęsty, mocny i trzeba z nim co prawda szybko pracować, ale on jest normalnie jak beton, no nie? I do właśnie tutaj, do oka właśnie, do tego oddzielania teraz idealny jest właśnie ten korektor, nie żadne Catrice i tak dalej, tylko ten jest po prostu idealny. I oddzielam sobie w taki sposób.
I tak, teraz musimy lecieć już precyzyjnie i bierzemy sobie ten ciemny fiolet. Ciemny fiolet, a później róż. Czyli wpierw idzie ciemny fiolet. I ciemnym fioletem blendujemy sobie tu. I tu. Później bierzemy sobie róż i tym różem jasnym, co na początku robiliśmy, biorę sobie tu. Czekajcie, jeszcze fioletem sobie poprawię. Fioletem. I teraz będę na środek, kochani, nakładać pomarańcz albo żółty. Ale myślę, że pomarańczowy będzie lepiej wyglądał. Nałożymy. Nie, żółty. <laughs> Jednak żółty, dobra. Ja już schodzę z tego pomarańcza na żółty. Ok. I teraz delikatnie jeszcze poprawię tym różowym. Takie bardziej przejście było. I na kolor żółty dam błyszczący złoty, kochanie. Błyszczący złoty.
I tak, kochani, z dołem lecę fioletowy naokoło fiolet. I najważniejsze, kochani, to damy sobie też koloru żółtego tu na dole, tu o tak o, i na to damy złotego. I na to też damy złotego, czyli jak zamkniemy oko, to będzie przejście. Z tym takie połączenie. I tak, na dole też rysuję rzęski. Podkreślamy rzęski delikatnie. Ok, mamy dół pomalowany i jeszcze chcę sobie maźnąć kredeczką na linii wodnej na dole, tylko teraz kredki nie mogę znaleźć. I tak, i linię wodną też malujemy. I tak, kochani, wygląda ten makijażyk już wykończony. Mam nadzieję, że się podobało. Jest trochę pracy w sumie przy nim. Dla osób początkujących może być to dość ciężki makijaż. No ale taką ochotę miałam dzisiaj tak go zrobić, że już za mną chodził jakiś czas. No. Mam nadzieję, że Wam się podoba i filmik się do czegoś przyda. I życzę oczywiście Wam, kochani, miłego dnia.